Piotr Scholz, jeden z najsłynniejszych konferencjerów biesiadnych w regionie. Radio Vanessa też, oczywiście, Biesiada Śląska. Piotrze, dzisiaj jesteś prowadzącym taką bardzo sympatyczną imprezę dla babć, dla dziadków, dla om, dla opów tutaj w Nędzy w hali sportowej. Jaki jest program tego wydarzenia?
No właśnie umy i upy, bo to zawsze też było częścią tego regionu. Wiąże się to zresztą z tymi, no niestety muszę to powiedzieć, przedwojennymi granicami, ale u mnie w rodzinie zawsze były umy i upy. I to tak na marginesie. Klaudia Chwołka, między innymi, Trio Appassionata, Grzegorz z akordeonem z Rudy Śląskiej, chłop dopiero którego trzeba odkryć, ale robi to właśnie dzisiaj na tym koncercie Gmina Nędza. Przecudnej urody rzeczy wykonuje na akordeonie. No i gwiazda też kolejna, która uwieńczy ten nasz dzisiejszy koncert, to Grzesiu Poloczek, wiadomo legenda, wiadomo klasyka, współtwórca kabaretu Rak. Od dobrych kilku lat występuje solo z wielkim powodzeniem i stąd też ta jego obecność tutaj u nas. No i cieszymy się, że takie okazje, cieszymy się, że ten dzień babci i dziadka jest taką okazją do tego, żeby się bawić, żeby nie czekać na plenerowe imprezy, żeby bawić się również teraz, kiedy jest karnawał.
Nie powiedziałeś, że też wystąpiłeś ty, bo ty śpiewałeś tą piosenkę otwierającą, piosenkę, która jest znakiem rozpoznawczym twojej audycji radiowej.
No to już jest prawie 25 lat, 25 lat dokładnie w ostatnią niedzielę sierpnia. Jakoś tak zleciało, że sam nie wiem kiedy to zleciało. Natomiast zawsze było tak od początku tej audycji. Oczywiście na początku to był przypadek, ale przypadek sprawił, że ta piosenka pojawiła się jako pierwsza i tak już zostało. No i zawsze piosenką zespołu BR się witam ze słuchaczami. Przywitałem się dzisiaj tutaj na koncercie, a to moje śpiewanie to, jakby to powiedzieć, to nie chcę być fałszywie skromny. Nigdy naprawdę i przenigdy nie miałem jakichś takich skłonności, nie wiem, oczekiwań wobec siebie, żeby zawodowo czy artystycznie śpiewać. Chodzi tylko o to, żeby się wspólnie bawić i żeby tych ludzi do wspólnego śpiewania, żeby tym ludziom wspólnie, w tym wspólnym śpiewaniu pomagać. O, tak powiem.
Piotrze, ty jesteś skromny, tutaj ponad 300 osób jest zgromadzonych, śpiewało razem z tobą, prawie jak Freddie Mercury na Wembley, <laughs> jak śpiewał, to oni wtórowali mu, więc nie jest tak najgorzej.
Myślę sobie, że to już się przyzwyczaili, że zawsze jest ta 12, zawsze jest to radio i ta moja audycja, no i zawsze tą piosenką zaczynam, ale naprawdę znam swoje miejsce, jeżeli chodzi o śpiewanie, żeby była jasność, swoje miejsce w szeregu i powtarzam, nie jest to fałszywa skromność.
Kiedy się Kiedy lepiej ci jest prowadzić takie imprezy? Czy to jest ten okres jesienno-zimowy, czy też ten letni, biesiadny, taki imprezowo-festynowy?
Na to nie ma żadnych reguł. Powiem, z pewnego punktu widzenia to właściwie nawet jest lepiej, gdy to są takie obiekty zamknięte. Dlaczego? Dlatego, że na tej przeróżnej maści festyny, majówki, dni miejscowości, miast czy wsi przychodzą też ludzie, którzy niespecjalnie takiej muzyki chcą słuchać. Nie chcę powiedzieć, że przypadkowi, ale na przykład czekają na kogoś innego, który po tym repertuarze biesiadnym wystąpi. W tym sensie są przypadkowi. A tutaj wiadomo, że przyszli ci, co chcieli przyjść, ci, co chcieli się, czy chcą się dobrze bawić. No i dlatego czasami z tego punktu widzenia jest po prostu łatwiej.
Tutaj spotkałem na początek, rozmawiałem z panią tutaj z Nędzy, fanką akurat tego duetu, który śpiewa, która powiedziała, że chodziłeś z jej córką do klasy, do szkoły i myślała, że spędzicie resztę życia, bo ślubny kobierzec po drodze będzie. To się nie udało, ale ty tutaj wspomniałeś, że jednak nawet wokalistka, która aktualnie występuje na scenie, mogła być twoją żoną.
Nie no, oczywiście dużo żartuję, ale prawda jest taka, że spotkaliśmy się kiedyś, było to prawie 30 lat temu, kiedy Klaudia Chwołka, bo o niej mowa, była takim dzieciątkiem, które tam miało, nie wiem, nie pamiętam, ale z 7-8 lat. No ale wiadomo było już wtedy, że to są żarty i że tak naprawdę łączy nas tylko przyjaźń, a w tej chwili no chociażby takie sprawy zawodowe, takie koncerty jak ten tutaj w Nędzy.
Jeszcze zapytam się o śląską scenę taką muzyczną, biesiadną, czy na przestrzeni tych ostatnich lat następuje jakiś jej rozwój, bo mówisz o klasykach, mówisz o tym, że jest wiele tych wykonawców i utworów, które są bardzo znane, takimi przebojami są, czy też coś nowego wchodzi?
Znaczy, ja powiem kiedyś, jak ja zaczynałem, to 90% szlagrów, śląskich szlagrów to były utwory niemieckie, do których ktoś napisał polskie słowa. Potem to były czasy takiej stricte właśnie twórczości śląskiej. W tej chwili ta twórczość śląska no, jeszcze jest, to prawda, natomiast programy śląskie, tutaj musiałby się pojawić cudzysłów, wypełniają w tej chwili rzeczy, które tak naprawdę są coverami muzyki chorwackiej szczególnie, ale nie tylko. Także ma to niewiele wspólnego ze Śląskiem. Ubolewam nad tym, ale tego nie zmienię. Tak jak ludzie nawet u mnie tutaj w rodzinnej miejscowości nie chcą posługiwać się gwarą, tak bardzo wielu wykonawców, do których nazywa, których określa się, że to są śląscy artyści, tak naprawdę po śląsku nigdy nie śpiewają i nie śpiewają zwłaszcza teraz. Jest to smutne, no ale co mam poradzić? No tak po prostu jest. Tworzą to media ogólnopolskie, które do tego worka pod tytułem śląskie już wrzucili w tej chwili wszystko. Ja zawsze powtarzam, gdybym miał w swojej audycji grać wszystko to, co ja od różnych wykonawców i wydawnictw otrzymuję, To nie byłby już program śląski, to byłoby, no nawet nie chcę używać tej pewnej nazwy, ale właśnie do tego by to się sprowadzało.
Jeszcze na koniec zapytam, ta audycja ćwierćwieczna, ta jubileuszowa, która pewnie w sierpniu będzie miała miejsce, czy ty ją planujesz w jakiś sposób szczególny, czy to będzie jakieś takie wydarzenie na antenie?
Znaczy, za wcześnie mówić o szczegółach, poza tym ja mam szefa, od którego zależy wszystko. Rozmowy oczywiście wstępne już były, przymiarki też. Jest pomysł na kilka koncertów, nie tylko na jeden. Nie chcę mówić o szczegółach, nie chcę zapeszyć. Jedno jest pewne, że ten jubileusz, czy obchodzenie tego jubileuszu rozpocznie się już w czerwcu. Nie tylko w sierpniu, ale już w czerwcu. I to w sąsiedniej gminie, o tak powiem. Tyle mogę zdradzić, natomiast potem pod koniec sierpnia przeniesie się to tutaj do mojej rodzinnej miejscowości. Natomiast co z tych rozmów wstępnych póki co, także z artystami, bo to oni są najważniejsi, co z tych rozmów wyniknie, jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić.
Bardzo dziękuję.